Co to jest? Kurwa, ja też to usuwam. Zawsze zapominam, co to jest. Zawsze zapominam, co to jest.
Czekajcie, muszę kota wypuścić. Kotek! Nie, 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 staj na kanapę! Kurwa, nie! Kotek! Nie! Ja pierdolę. Chodź! Kotek! <laughs> Co nie wiem, kurwa. Teamfight jest. On ze stresu czasem tak robi.
O! Halo, kurwa! Gra mi się zawiesi... Biego Gaming. Skraszowała się gra, bo podniosłem... Mając rel, podniosłem item, znaczy no, pasywkę tej typiary. Czekaj, całą grę wyjebałem? Całą grę skraszowałem. <laughs>
Czujesz, Lulu, przestań czekać! Hoduje pół płońskiego powiatu. A nie, mam też tak zwany Hanej, czy Honej, jak się nazywa, nie wiem. I to nie chodzi o to, że kto, wiesz, to tak jakbyś miał, nie wiem, dzieci typu Murzyn, Azjata, Indianin. I to nie jest tak, powiesz, że a, to nie to, inaczej, nie, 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 no może to porównanie jest najlepsze. Chodzi o to, że ważne jest, jak hodujesz te truskawki. A to, że masz taką odmianę, to jedno. Na truskawki wpływa w kurwę dużo rzeczy, żeby była jaka była. Bardzo dużo. No już te zrasa... Nie, bo to już stwierdziłem, że nie zgrywaj pisarza. A pierdolę cię, kolego. Tak ci powiem. Wiesz, pisał jakieś kurwa koki rzeczy na czacie? Jak zastajesz fiuta, no to nie moja wina. Że się unosisz. Lulu, chodź tu! Ej! Zostaw tego kota, kurwa! Co ty na niego szczekasz? Lulka! Ej, na kotka! W ogóle szanuję pana kota, wiecie co się dzieje? Kot sobie siedzi na kanapie. Siedzi sobie na kanapie, ale nie na kanapie, na szczycie kanapy, jak zazwyczaj to robi, tylko dosłownie na kanapie jak człowiek. I Lulu mu 2 centymetry ducha napierdala <laughs> pełnym szczeknięciem. A wiecie, jaki kot mają słuch? Kot to kurwa mrówkę słyszy, jak chodzi w drugim pokoju obok. A ona mu szczeka pod uchem.
Nie no, ale JD to są dwie litery, no nie wiem, no ja sobie napiszę JD, no. Jest, ała! A, kurwa!
Chuj. Wpierdalać się, wpierdalam się, jebać biedę. Ja muszę mera kupić. Nie no, jaka nie wiadomo bije z tego. Ja no kupię sobie mera.
Ja myślę, że możemy.
Mocny nie powiem daleka.
Możemy na 100%, możemy na 100%.
No może na 100%, może na 100%.
Co?
Daisy tankuje. No bo Mocny mówi, że jesteś farmazoniarzem. Ojej, ty!
Ty! On strollował.
Ej, kurwa. O kurwa, ty!
Ale go wyjebało!
<laughs> Ale go wyjebało! Go dalej tył na
Nie zauważyłem. O, Irelią gra Brusik. To z tobą?
Oj, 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 tak, ze mną niestety, no. Był słynny tekst, zaufaj mi, powiem tak. Nie daj się nabrać nigdy.